Dzień dobry. W dzisiejszym odcinku przedstawimy Państwu sposób montażu fotorolety z mechanizmem mini.
Nasz ekspert zaprezentuje teraz Państwu sposób montażu rolety mini. Pierwszym krokiem jest rozpakowanie zawartości przesyłki i upewnienie się, czy zawartość opakowania nie jest uszkodzona i czy znajdują się wszystkie elementy wymienione w instrukcji obsługi. Kolejnym etapem jest dokładne zapoznanie się z instrukcją obsługi oraz zapewnienie należytego poziomu bezpieczeństwa podczas wykonywania montażu. Z uwagi na prace prowadzone na niewielkiej wysokości, często na drabinie, przydatna może być pomoc drugiej osoby. Prosimy też o przygotowanie wcześniej nożyczek, kleszczy i płaskiego śrubokręta. W tym momencie należy przeciągnąć żyłkę prowadzącą przez otwór znajdujący się po boku listwy obciążającej. Teraz należy przeciągnąć żyłkę przez dolny otwór w mechanizmie, wykonać węzeł i odciąć nadmiar żyłki. W opakowaniu znajdują się metalowe haczyki. Węższe haczyki połączyć z plastikowymi napinaczami żyłki i szersze z mechanizmem. We wszystkich haczykach należy odgiąć dolne bolce za pomocą kleszczy. Następnie umieścić mechanizmy w rurce z roletą. Całą procedurę należy wykonać dla drugiej strony. Teraz należy zawiesić roletę na haczykach montażowych. Kiedy już roleta wisi na oknie, należy rozwinąć ją do połowy. Teraz należy przeprowadzić żyłkę przez otwór w napinaczu. U dołu ramy należy zahaczyć napinacz żyłki.
Żyłkę można naciągnąć przy pomocy śrubokręta, a następnie odciąć jej nadmiar. Całą procedurę należy wykonać dla drugiej strony. Teraz można wyrównać górne i dolne mocowanie żyłki, tak żeby znajdowały się w jednej linii. Jak już wszystko wykonałeś poprawnie, sprawdź, czy roleta równo się rozwija i możesz cieszyć się nowym widokiem w oknie.